Sobie poradzicie dobrymi sposobami. Ściągamy baterię, tylną klapkę i tu widzimy w jednym i drugim miejscu są dwie śrubki. Odkręcamy te śrubki. Odkręcamy te dwie śrubki, jedna śrubka i druga. Są to śrubki gwiazdkowe. Teraz w tym momencie widzimy, że już nie posiada telefon innych śrubek, więc zabieramy się do demontażu przedniego panelu, przeważnie od samego dołu. W tym przypadku róbmy to lepiej od samej góry. Od samej góry zjeżdżamy sobie na sam dół, bo lepiej nam to widzę odchodzi. I z drugiej strony ściągamy ramkę. W tym przypadku jest tylko ramka. Ściągamy ramkę, później ściągamy klawiaturę. Klawiatura trzyma się tutaj na blokadach. O. Jedna blokada, po drugiej stronie druga. Wyciągamy klawiaturę. Następnie odkręcamy 1, 2, 3, 4 śrubki gwiazdkowe. Jedna i ostatnia śrubka. Teraz wyciągamy całą płytę główną z korpusu. Delikatnie podwadzamy w takie miejsce, by nie uszkodzić żadnych elementów na płycie. Wyciągamy, wysuwamy. Tu na korpusie widzimy nasz... To już wszystko w tym materiale. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Was również na kolejne moje filmy z udziałem Sony Ericssony, z udziałem Nokii i innych telefonów klasycznych. Więcej informacji znajdziecie pod tym filmem. Dzięki, cześć.